Dzień dobry, moje drogie wagi, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do czytania na wrzesień. Zaczynam od przesłania, słuchajcie. Poczekajcie, poczekajcie, okej. A następnie krok po kroku, kwestia po kwestii przejdziemy przez wszystkie informacje dla Was, co będzie Wam sprzyjać, dawać siłę we wrześniu, na czym szczególnie się koncentrować. Okej, gdzie spodziewać się obfitości? Skąd spodziewać się obfitości? Jakie sprawy potoczą się po Twojej myśli? W jakich sprawach napotkasz przeszkody lub możesz napotkać przeszkody i jaka jest na to wskazówka? Okej. Ogólna atmosfera. Ogólna atmosfera, słuchaj, września. Dojrzałe bardzo energie, moje drogie wagi, Wam się pokazały i jak dla mnie, patrząc sobie na nie taki pierwszy rzut oka, no to jest to jakby wrzesień dla Was to może być czas aktywowania Waszej wewnętrznej mocy, samodzielności, sprawczości i dojrzałości. I zdecydowanie to nie jest miesiąc takiego biernego dryfowania, tylko raczej świadomego kierowania życiem. Więc przesłanie na wrzesień przyniosła Ci energia karty niedźwiedź. Symbol siły, tak? Uziemienia, mądrości, ochrony, wewnętrznej stabilności. Ale to jest też, pamiętajmy, trochę jakby symbol, czy też archetyp budzenia się z tak zwanego snu zimowego. Więc moment, w którym wychodzisz z introspekcji, stajesz się bardziej aktywnym uczestnikiem świata, swojej rzeczywistości, jakichś okoliczności, to może ma sens dla części z Was, dlatego że październik, końcówka września, październik, moje drogie wagi, to jest bardziej Wasz sezon, więc uważam, że energia, a motywacja do działania i w ogóle takie chęci do tego, żeby zaznaczyć gdzieś swoją obecność albo zrobić coś konkretnego, będą wzrastać w Was, więc rzeczywiście tutaj jest, powiedziałabym, aktywne uczestnictwo, aktywne działanie. Macie królową buław i króla buław, powiem Wam, co dla mnie oznacza, że właśnie ta aktywność będzie we wrześniu ważnym czynnikiem. A dobra, już nie przedłużając, idąc dalej konkretnie, tak? Ja wiem, że Wy lubicie konkretne historie, ja też jestem konkretna, więc zaufaj swojej sile i zaufaj swojemu doświadczeniu. Wiesz, to jakby takie przesłanie tutaj. Wrzesień to dla Ciebie nie jest czas na gdzieś tam być, nie twierdzę, że chowanie się, ale gdzieś, znaczy to jest po prostu czas na działanie, krótko mówiąc, i wyjście na prowadzenie i pokazanie swojej wiedzy, obdarowanie kogoś być może swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, no tak jak powiedziałam. Sprzyja Ci królowa monet, byk panna koziorożec być może, to jest osoba bardzo praktyczna, osoba stabilna, osoba opiekuńcza, osoba samowystarczalna, ale jakby w ogóle sprzyja Ci takie podejście do Do życia, do swojego życia, do swoich spraw, do sytuacji, że dbasz o to, co wartościowe. I to, co wartościowe, ty wiesz najlepiej, czym to jest. To może być kwestia przestrzeni, to może być kwestia relacji, to może być kwestia zdrowia, to może być kwestia finansów, tak? No więc o to należy dbać we wrześniu. Na pewno uziemienie i codzienna rutyna też będą twoim wsparciem, czyli trzymam się mocno ziemi. Na czym się koncentrować? Na oczekiwania na efekty z wcześniejszej pracy, ale chodzi o to, żeby nie przyspieszać czegoś, 7 monet. Wiecie, jak to jest w siódemce monet. Zasiałeś, urośnie. Poczekaj, trzymaj kurs, nie trać wiary, dosłownie. Nie przyspieszaj. Dodatkowo jeszcze warto się koncentrować, trochę taka energia tutaj, że zamiast siać nowe, okej, tutaj dobrze jest się skoncentrować na tym, co już masz i żeby urosło pięknie. No. I czasami najlepsze, co możemy zrobić, jeśli chcemy pomóc jakiejś sytuacji, to nie przeszkadzać. Czasami najlepsze, co możemy zrobić, to nie przeszkadzać w naturalnym rozwoju sytuacji. I na tym też należy się koncentrować, więc ta cierpliwość, nieprzyspieszanie czegoś pokazuje się jako istotna. Skąd spodziewać się obfitości? Królowa buław, baran, lew, strzelec, ale ogólnie no, jakaś pewna siebie osoba, bardzo kreatywna. Równie dobrze to może być twoja energia. I szczególnie tutaj powiedziałem, że jeśli zechcesz wyjść na prowadzenie w konkretnej sytuacji, przestaniesz gdzieś tam nie tyle, że się chować, ale stać z boku, to zaczniesz przyciągać wszystko, czego pragniesz. I to jest dla ciebie też taka informacja, nie? Bądź sobą zatem bez kompromisów. Obfitość przyjdzie, jeśli pokażesz światu swoją moc, swój talent, swój ogień, pokażesz, że działasz z pasją i przyciągniesz i sukces, i uwagę, uważam. Jakie sprawy potoczą się po twojej myśli? Król buław, spójrz. Czyli jakby masz realną szansę naprawdę zrealizować swoje cele, przejąć kontrolę nad sytuacją, która jest dla ciebie ważna, ale pozwolić jej rozwijać się w sposób naturalny bardziej, nie przyspieszać. <laughs> Odnieść jakiś sukces w sytuacji, która będzie wymagała odwagi i charyzmy, bo twoje działania będą zauważone i doceniane niewątpliwie. To, co robisz z przekonaniem, dosłownie, to, co będziesz robił, robiła, droga wago, z przekonaniem, te sprawy potoczą się po twojej myśli. Przeszkody, gdzie napotkasz, no świat i świat sam mówi o zakończeniu cyklu, prawda, o osiągnięciu jakiejś pełni, więc te przeszkody mogą dotyczyć, już tak schodząc na ziemię bardzo prozaicznie, podchodząc do spraw, domykania jakichś historii, domykania jakichś dealów, domykania w ogóle jakichś spraw, uzyskania tak zwanego efektu ostatecznego, prawda? Możesz czuć, że czegoś jeszcze brakuje, żeby, że tak powiem, domknąć te sprawy. <clears throat> Albo że jest jakiś kłopot, żeby domknąć te sprawy.
To po pierwsze, ten król kielichów ma zrozumienie w sobie, że nie wszystko musi zostać zakończone już teraz, zaraz, czyli we wrześniu. Po drugie, ten król kielichów ma w sobie zrozumienie, że czasami droga jeszcze nas gdzieś prowadzi, pomimo tego, że już jesteśmy praktycznie, wiesz, jakby u mety. Bo on jest to jest mistrz emocjonalnej równowagi, prawda? Dojrzałości, więc zaradzisz tym przeszkodom, czymkolwiek one będą dla ciebie, reagując spokojnie, z dystansem, ze zrozumieniem. To nie czas na jakieś dramy, to raczej czas na taką, na spokój, no i na stabilność, krótko mówiąc. Jeśli tu będzie jakiś opór, żeby zamknąć jakiś temat, zamknąć jakiś etap, pójść dalej, to jak pokażesz empatię wobec tej osoby związanej z tą sytuacją, to możesz rozpuścić większość jej oporu, uważam. Dobra, ogólna atmosfera września, karta Maga Wam się pokazała i to jest karta sprawczości, to jest karta znowu aktywnego działania, wiary we własne możliwości. Więc drogie wagi, wrzesień dla Was to miesiąc, w którym masz wszystko, czego potrzebujesz, by kreować swoje życie takim, jakim pragniesz go widzieć i jakim pragniesz go przeżywać. Więc nie czekaj, aż ktoś ci da jakieś zielone światło, bo to ty jesteś źródłem tej zmiany, która się tutaj pokazała. Masz moc, używaj jej w sposób mądry, z doświadczeniem, z dystansem, na spokojnie, prawda? Więc wrzesień to miesiąc działania z poziomu mocy dla Was, dojrzałości, wewnętrznej równowagi. Masz wszystkie narzędzia, by realizować swoje cele. Wymaga to jednak cierpliwości, dbałości o jakieś podstawy, jakąś rzetelność, odwagi, by, wiesz, po prostu ruszyć do przodu. Trochę energia, która mówi, to nie jest czas na wahanie, ale taki świadomy wybór i po prostu pełne wejście w swoją moc, pełne wejście w swoją siłę. Tym bardziej, że za chwilę wasz sezon urodzinowy. Może faktycznie jest waga, która po prostu przebudza się z tak zwanego letargu, z trochę zimowego snu. Wracasz do gry, jak to mawiają. Dziękuję Wam bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.